Narty dzieciom. Inicjatywa stacji narciarskiej Kiczera Puławy skierowana do dzieci i młodzieży szkolnej. Beskidzkie Towarzystwo Turystyczne Przełom Wisłoka to stowarzyszenie mieszkańców Puław koło Rymanowa. Stowarzyszenie jest sposobem, w jaki zorganizowano się, aby wykorzystując warunki przyrodnicze Puław Górnych doprowadzić do zrównoważonego rozwoju swej miejscowości dla dobra samych mieszkańców i wszystkich współobywateli. Główny cel stowarzyszenia to wybudowanie i eksploatacja ośrodka narciarskiego z prawdziwego zdarzenia, którego głównym obiektem jest kolej krzesełkowa na górę Kiczera. Ośrodek został wybudowany od podstaw. Naszym celem było stworzenie różnorodnych tras przede wszystkim dla rodzin z dziećmi, ale i dla wprawnych narciarzy. I tak dla stawiających pierwsze kroki mamy oślą łączkę ze stumetrowym wyciągiem zaczepowym. Przylega do niej większa ośla łączka z wyciągiem talerzykowym o długości trzysta metrów. Pomiędzy oślimi łączkami a kolejką krzesełkową znajduje się wyciąg talerzykowy o długości sześćset metrów. Nachylenie tras pod tymi wyciągami jest prawie stałe i wynosi około dwanaście procent. Są one naprawdę szerokie i bezpieczne. Rozwinięciem tras łatwych jest tak zwana trasa okrężna, prowadzona ze szczytu Kiczery po jej wschodnim, łagodnym stoku. Trasa umożliwia łagodny zjazd wokół szczytu Kiczery i w najdłuższym wariancie włączenie się w trasę większej oślej łączki. Ponad półtora kilometrowy zjazd stokiem ekstremalnej szerokości i o nachyleniu maksymalnym do piętnastu procent. Ambitniejsi narciarze mają do wyboru trasę główną, w górnej połowie stromą, a w dolnej łagodną oraz trasę pod kolejką krzesełkową, ze ścianką oraz nieregularnie falami opadającym teren. Wreszcie dla zawodowców mamy prawdziwy snowpark. W sumie sześć opcji o stopniowo zwiększającym się nachyleniu i trudności. Każdy znajdzie coś w sam raz dla siebie. Puławy to idealne miejsce dla całych rodzin, najlepsze do nauki jazdy na nartach. Najważniejsze dla pracowników Puław jest zadowolenie klienta. Codzienne, staranne zabiegi o jakość pokrywy śnieżnej wraz z północnym nachyleniem stoku pozwalają na utrzymanie dobrych warunków w każdym dniu sezonu, który trwa ponad sto dni, co najmniej do końca marca. Za naszym stowarzyszeniem nie stoi żadna potężna firma ani inna bogata organizacja. Mimo to, a może właśnie dlatego, staramy się z całych sił dla naszych klientów, aby byli zadowoleni. Kierujemy się między innymi następującymi maksymami. To, że masz niewiele, nie oznacza, że nie masz nic do zaproponowania. Dziel się tym, co masz. Bogaty nie jest ten, kto ma wielki majątek, ale ten, kto dużo daje. Dla chcącego nie ma nic trudnego. Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą.
Dlatego staramy się ciągle doskonalić Puławy. Ostatnia nasza inicjatywa to program nauki jazdy na nartach skierowany do dzieci i młodzieży szkolnej pod nazwą Narty Dzieciom, który to program nasza stacja współfinansuje. Dlaczego możemy się pochwalić, że współfinansujemy tę inicjatywę? Koszt obsługi jednego narciarza w rozumieniu kosztu przeciętnego jako ilorazu sumy kosztów w sezonie i ilości klientów to przygotowanie tras, obsługa wyciągowa, koszty podatków lokalnych i tym podobne, koszty oprocentowania kredytu, spłaty kredytu inwestycyjnego. To łącznie czterdzieści złotych na klienta. Cena pakietu Narty Dzieciom wynosi trzydzieści osiem złotych na jednego ucznia. Pakiet Narty Dzieciom zawiera dodatkowo, oprócz tego co otrzymuje typowy narciarz, wypożyczenie kompletnego sprzętu, opiekę instruktorów i naukę jazdy na nartach, ciepły posiłek, zniżkę dla rodzeństwa, bezpłatne korzystanie dla opiekunów, bezpłatne szkolenia dla nauczycieli. Ośrodek narciarski Kiczera Ski jest strefą wolną od alkoholu, co obniża jakże potrzebne nam przychody ze sprzedaży, ale zwiększa bezpieczeństwo klientów, przede wszystkim dzieci, przed kontaktem z negatywnymi wzorcami zachowań. Ideą Narty Dzieciom jest udostępnić aktywny wypoczynek na ekskluzywnym poziomie połączony ze zdobyciem trudnej umiejętności jazdy na nartach dla każdego dziecka, nawet albo przede wszystkim dla dzieci, które nigdy nie miały nart na nogach, których rodzice nie są majętni i których nauczyciele, niekoniecznie narciarze, obawialiby się w normalnych warunkach zorganizować wyjazd na narty. Program Narty Dzieciom działał na próbę w sezonie dwa tysiące pierwszym dwa tysiące dwunastym. Chcemy zaproponować sprawdzone rozwiązania, a nie sam pomysł. Test wypadł pozytywnie, ponieważ około trzystu uczniów zdobyło podstawowe umiejętności umożliwiające samodzielne korzystanie z wyciągów, zjeżdżania, skręcania i zatrzymywania się. Każda ze szkół, która zdecydowała się przyjechać do nas pierwszy raz, przyjechała ponownie. Wszystkie dzieci, również te z wyraźnym brakiem smykałki do nart, zdobyły faktycznie nowe umiejętności, chociaż nie było łatwo. Żadne dziecko nie wyjechało niezadowolone. Rodzice zaakceptowali pomysł, skoro ponownie wyasygnowali kwotę pięćdziesięciu złotych i pewnie jakieś kieszonkowe na powtórny, w niektórych wypadkach trzeci, przyjazd dziecka do Puław. Sukcesem zakończył się przyjazd grupy z niejeżdżącym na nartach nauczycielem. Tę trudną sztukę opanowali zarówno uczniowie, jak i nauczyciel.
Muszę pani powiedzieć, że pani się stała w tej chwili taka ważną osobą w Puławach, no bo jako nauczyciel, który za bardzo nie, nie miał z nartami nic do czynienia, nie?
Tak. W ogóle nie jeździłam na nartach. I wie pan, jak tak wzięłam i przeczytałam yy, tą całą ulotkę, Na samym początku myślę sobie, kurczę, no pojechać by z tymi dzieciakami. Później czytam, hmm, no trochę strach. Jeszcze z tego, co mi siostra opowiadała, mówi, że Puławy, mówi trochę niebezpiecznie.
Mhm.
Myślę sobie tak, ja na nartach nie jeździłam w ogóle. Dzieciaki w szkole, dwie osoby mam, które jeździły.
Mhm.
Myślę tak, wezmę piętnaście osób, dwie, które tylko jeździły na nartach, a pozostałe też nie miały zielonego pojęcia. W ogóle jak się narty zakłada, czy to obuwie też narciarskie. Ale myślę sobie, dobra jest. No wszystko jedno. Ja mówię, biorę na siebie.
Zaryzykuję.
Tak. I tak myślę, jak nie pojadę i nie zobaczę, to się nie dowiem naprawdę jak jest.
Tak. Mhm.
No i namówiłam właśnie Pawła, tego WF-istę od nas, on właśnie jeździł coś tam na nartach, myślę sobie, a to jak on jeździ, to w razie czego kogoś tam jakieś wsparcie mam. No i zmobilizowałam dzieciaki, grupę się zebrało. Rodzice nie za bardzo na początku podpisywali zgodę na wyjazd, bo obawiali się jednak, bo wiedzieli, wiedzieli, że ja nie jeżdżę, wiedzieli, że jedzie tylko Paweł, który umie jeździć, WF-ista.
Mhm. Mhm. Mhm.
No ale napisałam na tych całych zgodach, że to jest wyciąg dla dzieci dostosowany, że nie jest niebezpiecznie, że będą mieli opiekę ratownika, że będą mieli instruktora, że ten posiłek, po prostu wszystko to, co było w ofercie, zawarłam na zgodzie dla rodziców.
Mhm.
No i te zgody porozdawałam, zgłosiło się piętnaście osób na ten pierwszy wyjazd.
Mhm.
No i jak już pojechali na pierwszy wyjazd, wróciły dzieciaki do domu, zafascynowane, rozpromienione, zaczęły opowiadać, jak jest wspaniale. No to kolejny wyjazd, no to już było prawie trzydzieści osób. No to na tak małą szkołę, jaka jest u nas, bo jest tylko sto pięć dzieci, ra- razem z oddziałem tym przedszkolnym, no to, to dużo osób na ten drugi wyjazd się zdecydowało, żebyśmy
Mhm. No tak, tak. Mhm. Nie no, jest to jakiś sukces.
Pani Kasiu, a niech jeszcze Pani powie, bo rozmawialiśmy tak przez telefon, yy, ponieważ no, nam się wydaje, że, że widzimy taką przemianę nawet w uczniach, że rano oni przyjeżdżają tak na labę, e, później sobie uświadamiają, że to jest trudna sprawa po założeniu butów nart.
pojechali. Mhm.
I to nie jest tak po prostu, że dzień im przeleci.
Mhm.
Trzeba próbować jakieś postępy robić. Uświadamiają sobie, że to jest trudna sprawa, te narty, że to nie jest łatwe. A później jak stopniowo te sukcesy, te postępy się pojawiają, yy, no to widać, że oni rosną tacy cali. I naprawdę yy, jest to ogromna w ogóle satysfakcja, nie? Dla tej osoby uczącej.
No ma pan rację, ma pan rację.
Jak to jest? Bo myśmy w prezentacji jakieś tam zawarli takie yy, stwierdzenia dotyczące tego, że więź się jakoś poprawia, czy umacnia między nauczycielem a uczniem, że, że uczeń ma świadomość tego, że coś wartościowego zrobił. Niech pani powie, czy to rzeczywiście tak działa.
Znaczy na, na stoku jest całkowicie inaczej, bo na stoku to w sumie ten nauczyciel nie jest nauczycielem, tylko jest, prawdę powiedziawszy, takim dobrym kumplem.
Mhm.
No bo jadąc z dzieckiem, oczywiście uczniowie mają tam szacunek do nauczyciela, jako do nauczyciela, ale to już inaczej całkowicie się zachowują i w pewien sposób, tak jak pan wcześniej powiedział, dowartościowują się. Bo na przykład mimo tego, że nie osiągają jakichś tam sukcesów w nauce, ale jadą na stok, uczą się jeździć i są na przykład jednymi z najlepszych yy, osób, które zjeżdżają na tym stoku. I wracając, yy, no cieszą się, cieszą się.
Kiedy narty dzieciom? Od pierwszego do ostatniego dnia, kiedy warunki śniegowe na trasach dla początkujących pozwalają na ich otwarcie. W praktyce od początku, połowy grudnia do końca marca. Przyjazd na parking przy wypożyczalni sprzętu narciarskiego na umówioną godzinę dziewiątą, dziewiątą czterdzieści pięć, dziesiątą trzydzieści lub późniejszą i wydanie sprzętu, płatność w kasie i pobranie karnetów oraz bloczków na posiłki. Karnety na wszystkie wyciągi otrzymują wszyscy uczniowie, również całkowicie początkujący, gdyż część po kilku godzinach nauki ma umiejętności wystarczające do skorzystania z wyciągu talerzykowego, a niektórzy również z kolei krzesełkowej. Przejście na stok dla początkujących, instrukcja zasad bezpieczeństwa, ratownik narciarski. Rozgrzewka. Podział uczniów na grupy w zależności od umiejętności i predyspozycji i dalej już nauka jazdy. Uczniowie jeżdżący mogą korzystać ze wszystkich wyciągów pod okiem opiekunów. Jeden opiekun na dziesięcioro uczniów, bezpłatnie. Posiłek o dowolnej godzinie. Zapisy na konkretne terminy telefoniczne i ostateczne potwierdzenie na tydzień przed przyjazdem. Apelujemy o wstępną awizację chęci skorzystania z programu Narty Dzieciom z dużym wyprzedzeniem. Dlaczego? Celem na sezon dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście jest większa dostępność i co za tym idzie powszechność programu. Udział w programie Narty Dzieciom sześć tysięcy uczniów, pozyskanie sponsorów. Im większa skala, tym więcej pozyskamy sponsorów. Im więcej pozyskamy sponsorów, tym oferta będzie tańsza, a więc tym bardziej dostępna i powszechna. Prosimy zatem o awizację przyjazdu w pierwszym etapie bez podawania konkretnych terminów, na przykład Szkoła Podstawowa w Zmiennicy, imię i nazwisko nauczyciela, telefon, adres e-mail. Cztery przyjazdy, jeden raz grudzień, dwa razy styczeń, jeden raz luty. Albo Szkoła Podstawowa i Gimnazjum w Starej Wsi, można łączyć szkoły. Imię i nazwisko nauczyciela, telefon, adres e-mail. Pięć przyjazdów, jeden raz grudzień, dwa razy styczeń, jeden raz luty, jeden raz marzec. Tak skompletowane awizacje pozwolą na określenie skali programu i przekonywujące rozmowy z potencjalnymi sponsorami i co równie ważne na takie płynne układanie kalendarza, aby jak największa liczba uczniów mogła skorzystać z programu. Dlaczego uczeń staje się otwarty na innowacje? Dlaczego przyjazd do Puław może być początkiem łańcucha zdarzeń, które w konsekwencji będą dobrym punktem wyjścia do wzmacniania więzi nauczyciel, rodzic, uczeń? Dziecko już po założeniu butów narciarskich zaczyna rozumieć, że czeka go pracowity dzień. Instruktaż o bezpieczeństwie na stoku wprowadza poważną atmosferę. Po założeniu nart i próbach poruszania się w nich, dziecko zdaje sobie sprawę, że jazda na nartach to trudna sztuka i duże wyzwanie.
Pierwsze zjazdy, a raczej zsuwanie się w dół odbywają się za instruktorem, który zjeżdża zwrócony twarzą do ucznia i asekuruje go. Trzyma za ręce lub za dzioby nart. Dziecko czuje, że ktoś się nim naprawdę zajmuje. W naturalny sposób pojawia się lęk, a w każdym razie skala emocji u dzieci jest naprawdę duża. Dzieci są jednak w grupie, blisko jest nauczyciel, którego znają, a przede wszystkim pojawiają się pierwsze postępy w nauce, czyli sukces. Im trudniej przychodzi zdobycie pierwszych umiejętności, tym dziecko bardziej je docenia i tym bardziej w siebie wierzy. Wspaniałym momentem jest pierwszy wjazd na górę przy pomocy wyciągu dla początkujących. Kolejne to pierwszy samodzielny zjazd w dół, pierwsze udane skręty. Nauczyciel ma wtedy wiele okazji, aby pochwalić ucznia, wesprzeć go, zwyczajnie pomóc uczniowi, podtrzymać go, pomóc wstać. Uwidacznia się i tworzy więź w warunkach zabawy, ale jednak poważnej, wymagającej i wysiłku, i odwagi, i sporo trudu w pięknej zimowej scenerii. Jesteśmy przekonani, że skorzystanie przez szkoły z naszej oferty przynosi uczniom wymierne korzyści. Jeżeli jesteś nauczycielem, rodzicem, członkiem władz lokalnych, naszym klientem prowadzisz firmę, którą stać na to, aby wesprzeć narty dzieciom, możesz pomóc. Jeżeli uda się zebrać kwotę sześćdziesięciu tysięcy złotych, to koszt całodziennego pobytu w Puławach na jednego ucznia obniży się o dziesięć złotych do dwudziestu ośmiu złotych w przeliczeniu na sześć tysięcy uczniów. Wyobraźcie sobie armię sześciu tysięcy uczniów. Cóż za ogrom radości i pożytku. Możesz przyjechać do nas i zobaczyć na własne oczy, jak twoje zaangażowanie przynosi rzeczywiste, widoczne efekty na stoku. Możesz też sam pomagać uczniom jako instruktor opiekun. Radość z postępów i satysfakcji uczniów jest tak wielka, że trudno wyrazić ją w słowach. Musisz przeżyć to sam.